Witam. Chciałem Państwu zaprezentować ul, jaki mam aktualnie w ofercie do sprzedaży. Jest to ul wielkopolski dziesięcioramkowy klepkowy, ocieplany styropianem dwa centymetry. Daszek posiada cztery otwory wentylacyjne. Okuty jest blachą ocynkową o grubości zero przecinek pięć milimetra. Korpusy są zszywane zszywkami, dodatkowo klejone. Daszek jest skręcany wkrętami i też jest klejony. Każdy element, każde połączenie jest dodatkowo klejone. Tak samo w dennicy, w powałce. Powałka posiada trzy sitopająki. Daszek jest wysoki na dziewięć centymetrów, ta deska ma dziewięć centymetrów, a właściwa wysokość to osiem centymetrów do płyty, do powałki. Także jest miejsce, żeby tutaj podkarmić pszczoły bez niczego pod daszkiem. Korpusy posiadają otwory dla trutni. Jeszcze pokażę Państwu dennicę. Tak wygląda dennica. Z przodu ma wyjmowaną beleczkę, którą można zamknąć dennicę. Jeżeli ktoś potrzebuje do transportu przymknąć. Siatka aluminiowa i z tyłu szuflada do kontroli osypu warozy.